Dzień dobry moi kochani, witam Was na tarocie, na tarocie tygodniowym i na przesłaniach z kart anielskich na tydzień. Dodatkowo na ten tydzień postanowiłam dograć jeszcze karty tarota z wyborem karty, żebyście popracowali ze swoją intuicją, żebyście spróbowali wybrać sobie karty dla siebie, zobaczyć, które przekazy trafiają do Was. Na początku powiem, co nas czeka wszystkich. Jeżeli chodzi o tematy astrologiczne, to tak dużo się dzieje na niebie, że musiałabym poświęcić cały odcinek tylko na tematy astrologiczne. I tutaj te tematy astrologiczne pojawią się na kanale Wsparcia. Dzisiaj będę nagrywała odcinek Astrologia na cały tydzień, a dziać się będzie bardzo dużo. Przede wszystkim energia Wenus. Od dwudziestego szóstego do trzydziestego listopada cały czas codziennie Wenus tworzy inne tranzyty z planetami, więc dużo będzie tematów uczuć, emocji, intensywności, przeżywania. Dużo w rodzinach się będzie działo. Archaniołem takim opiekunem na ten tydzień, bo też postanowiłam wybrać dla nas, jest Archanioł Rafał. Więc Archanioł Rafał to jest patron zdrowia, to jest patron medyków, lekarzy, pielęgniarzy, aptekarzy, branża beauty też. Tutaj każdy, kto nosi uniform. I tutaj ten Rafał mówi o uzdrowieniu, więc można będzie uzdrowić relacje. Można będzie lepiej się poczuć, bo też lepsze zdrowie. Lepsze zdrowie widzę, widzę tutaj cesarzową, więc zdecydowanie, moje drogie kobietki, czujecie się dobrze, czujecie się w swojej energetyce, czujecie się piękne, takie zasobne, wystarczające. Tutaj poczucie własnej wartości. Jak zajrzycie do kart duszy, to tam jest właśnie przekaz. Przede wszystkim poczucie własnej wartości, to, że jesteście warci, to, że jesteście warte. Jest też energia pustelnika, więc ktoś się wycofuje, ktoś ubolewa nad tym, że jakieś kontakty się pourywały, że jakieś drzwi się pozamykały. No i jest w odosobnieniu, odkrywa siebie. To dobrze. To dobrze, że odkrywa siebie, o ile to też jest taka celowa przerwa od świata, celowa przerwa od ludzi, ale też ktoś został odstawiony na bok może w jakimś towarzystwie. Widzę na początku zakończenia, całkowite zakończenia i tutaj mogą nawet planety, ten Saturn przede wszystkim wpłynąć na to, że coś, co było nie wasze, coś, co zdecydowanie nie było dla was, nie było wam przeznaczone, nie było wpisane w wasze życie, no, upada. To, co było przede wszystkim budowane na niesolidnej podstawie. Mogły być to relacje kochanek-kochanka, mogły być to biznesy na zasadzie takiej, że ktoś się z kimś nie porozliczał. Też to widzę. Ale widzę kartę gwiazdy, więc też rozpoznanie, jeżeli działacie w internecie, w social mediach, działacie z klientem, bo to jest też karta handlu. Gwiazda to jest też branża rozrywkowa, to jest wszelkiego rodzaju internet, pokazywanie się w sieci. No pięknie, pięknie. Gwiazda mówi o sukcesie, rozpoznaniu, dostrzeżeniu. Też widzę urwanie kontaktu, celowe urwanie kontaktu z kimś, ale też retrogradują te planety. Teraz Merkury się cofa w Skorpionie, więc bardzo głęboko i tutaj mogą też powracać ludzie, z którymi nie mieliście kontaktu, a jest silna potrzeba całkowitego odcięcia towarzystwa. Siódemeczka mieczy, plotki, jakieś plotki, też nie dla każdego, pamiętajcie, nie dla każdego jest każdy jeden przekaz, natomiast ja tutaj to widzę. Wezmę jeszcze karty, których dawno nie używałam, bardzo dawno. Potrzeba, potrzeba świeżości, coś innego, zobaczymy, a zaraz popracujecie ze swoją intuicją. Za chwilkę przeniesiemy się na drugą stronę kamery i zobaczycie przekazy dla Was. Jest sprawiedliwość, więc sprawy sądowe, urzędowe, urzędy, kontakty urzędów, pisma urzędowe w tym tygodniu do kogoś docierają. Sprawy rozwodowe, sprawy majątkowe, ustalenia, podpisy, umowy, szóstka buław, zwycięstwo, rozpoznanie, dostanie czegoś, zwyciężenie, finalizacja i król monet, mężczyzna, byk, panna, koziorożec, bardzo pomocny albo dobry czas dla byka, panny, koziorożca w tym tygodniu i całkowite zakończenie. No coś tutaj się kończy, coś, co może już i tak od dawna było przyciągane. Król buław, mężczyzna, baran, lew, strzelec tu się pojawia. No, u mnie w moim przekazie się pojawiał. Jest karta wieży znowu. Coś się zawala, coś się kończy, coś się finalizuje w tym tygodniu. I mamy czwórkę kielichów. A ktoś jeszcze czegoś nie widzi. A ktoś jeszcze czegoś nie dostrzega. Zatracenie się we własnym świecie. Możecie mieć takie przeczucie, że coś was omija ważnego, że gdzieś życie się toczy poza wami, jesteście gdzieś wykluczeni, tacy w swoim, w swoim domu zamknięci. Niektórzy. Niektórzy czujecie potrzebę właśnie bliskości partnera, a tutaj tego nie ma. Dwójka monet. Sporo pracy. Pracy będzie dużo. I ta dwójka monet chciała wyjść też z tej talii, nie powiedziałam. Więc brak równowagi między pracą a życiem osobistym. Ktoś tylko w pracę, w pracę, a życie osobiste leci, czas ucieka. Zdajecie sobie być może z tego sprawę. Arcykapłan. Pozamykać przede wszystkim relacje, które gdzieś były takie, właśnie były osoby trzecie.
Może osoba duchowna, może autorytet duchowy jakiś, krótki wyjazd, spotkania z rodziną też są tutaj pokazane. A teraz przejdziemy do trzech wiadomości z kart anielskich. Trzy wiadomości z kart anielskich dla nas na ten tydzień i później wrócimy do tarota. Izajasz. Nadszedł dobry czas na nowe pomysły i zmiany w Twoim życiu, więc nowe pomysły, zmiany, chęć zmiany już od dawna widzę w czytaniach. Natomiast tutaj jest Izajasz, Izabela, może to imię, to jest właściwy czas, żeby podjąć działanie, więc działamy, działamy, ruszamy, nie stoimy w miejscu, wznosicie się wysoko, może część znajomych tego nie rozumie, może część Was krytykuje, może część wyśmiewa, może część w jakiś sposób tutaj chce zaburzyć Waszą pewność siebie, może to być dla jednego, ale musiałam powiedzieć. No i tutaj wojowanie, więc gdzieś kłótnie, gdzieś konflikt, gdzieś nawet takie bojowe nastawienie do siebie, słuchajcie, też może być w tej karcie, ale też kłótnia z kimś. I finanse. Tematy finansowe na tapetę, uzdrawianie Archanioł Rafał, to co powiedziałam. Archanioł Rafał to jest patron zdrowia, więc jeżeli macie problemy ze zdrówkiem, zdecydowanie do niego kierować prośby o to, żeby to zdrowie było, żeby to zdrowie wróciło, żebyście poczuli się lepiej. Przechodzimy teraz do wyboru karty, więc zasady znamy. Stopujemy sobie, kiedy widzimy karty, stopujemy sobie nagranie, wybieramy sobie jedną z trzech kart. No i ja od razu wtedy przechodzę do interpretacji. Więc stopujcie, jeżeli nie macie wybranej karty, czy pytania, czy intencji do kart. Poradzicie sobie. No więc przechodzimy na drugą stronę.
Przechodzimy teraz do wiadomości z kart Tarota. Jeżeli wybraliście kartę numer jeden, tutaj ważną postacią u Was, w Waszym życiu, w Waszej sytuacji może być mężczyzna z trygonu ognia, baran, lew, strzelec. Dla panów to jest rada. Przejmij rolę przywódcy, podążaj za nowymi trendami. Ty wyznaczaj trendy. Ty publicznie przemawiaj, reklamuj się, reklamuj swoją usługę, mów o swoich talentach, darach, pokazuj się, pokazanie firmy, pokazanie, rozpoznanie. Jeżeli jesteście kobietami, może mężczyzna romantyczny, może jakiś, też może być jakiś konflikt interesów z takim człowiekiem, też pokazane dla kogoś, w zależności w jakiej sytuacji się znajdujecie. Karta numer dwa. Piękna karta na pracę, wspaniała. Rozpoznanie, dobra reputacja, dobrze się o Was mówi w pracy, dostrzegane są Wasze usługi, dostrzegane są Wasze talenty, dostrzegany jest Wasz potencjał. Jest on też wynagradzany, jest to karta biznesu, więc jeżeli prowadzicie własną działalność, pięknie pokazany czas korzystania z obfitości klientów, pacjentów, kontrahentów i oczywiście wykonywanie swoich usług z radością, z miłością. A co jeżeli wybraliście kartę numer trzy? No tutaj szykują się duże zmiany. Albo coś się zawaliło, albo coś się zawala, coś idzie nie po waszej myśli i albo jesteście wyrzucani z pewnych miejsc, albo jesteście wyrzucani z pewnych związków, bo to już dłużej nie było dla was. Więc tutaj sprawy się mogą kończyć, tutaj dużo może się dziać e, u Was, jeżeli wybraliście tą kartę numer trzy. Weźmy kolejne trzy karty. Ja już tutaj mam przygotowane. Jedynka, dwójka i trójka. Którą Wy kartę wybieracie? Która karta z Wami zarezonuje? I oczywiście zasada ta sama. Zastopujcie, jeżeli jeszcze nie wybraliście karty. A ja przechodzę do omawiania poszczególnych kart. Kobieta, bliźnięta, waga, wodnik. Kobieta niezamężna, rozwiedziona albo singielka. Teraz jest czas na skupienie się na sobie, na swojej karierze, na swoim biznesie, na odcięciu się od osób, które nie były dla Ciebie, które nie rezonowały już dłużej z Tobą, które nic nie wnosiły do Twojego życia, a jedynie może obciążały energię. Tutaj rozmowa z jakąś ciemnowłosą kobietą. Ciemnowłosa kobieta jest pokazana bardzo pozytywnie. I karta numer dwa. Sąd. Sąd ostateczny, ostateczne podjęcie decyzji, odrobienie karmy, więc jeżeli wybraliście tą dwójkę, to też jest świetna karta, bo albo jesteście świadomi już swoich lekcji karmicznych, albo byliście na czytaniu lekcji i długi karmiczne i już wiecie, co jest nie tak z waszą karmą, co warto szybko odrobić, żeby przygotować się na nowe lekcje, a nowe lekcje już nadchodzą, już są tuż, tuż. Tutaj jest może też instytucja sądu ważna. Trójeczka to trójka kielichów. Współpraca, grupa kobiet, spotkania kobiet, może jakieś warsztaty, kobiety poznane właśnie na warsztatach, na eventach, na wyjściach, też takie coś może być na wyjściach, babskie spotkania, babskie rozmowy, dużo żeńskiej energii, dowiedzenie się czegoś istotnego od kobiety przez przypadek. Kobieta coś powie przez przypadek i Wy dowiecie się czegoś istotnego. Dodatkowo to jest karta współpracy, więc dla prowadzących własny biznes świetnie, nowa współpraca, nowy klient, nowy kontrahent, zaproszenia. Zaproszenia to jest karta zaproszeń, więc może Was ktoś zaprosić na trzydziestkę, czterdziestkę, na urodziny, imieniny, parapetówkę, wesele, zaproszenia na wydarzenia towarzyskie. Weźmy jeszcze tarot suficki.
I tutaj w tym tarocie sufickim wyszły trzy, ale jeszcze jedna tu wypadła, a to jest trójka mieczy. To są jakieś stare bóle, stare żale, złamane serce, e, zranione uczucia, zranione emocje, zawód. Ktoś się na kimś mocno zawiódł, mocno ktoś się na kimś przejechał w tej trójce mieczy. Ktoś mocno komuś wbił cios energetyczny. To tylko tyle powiem. Natomiast teraz już dla każdego z Was, którą kartę wybieracie. Jeszcze będzie jeden tarot, bo jeszcze mam jeden tarot. Teraz mi się przypomniało. Dobrze, zasada ta sama. Sprawdzamy sobie, co mamy w jedynce. No w jedynce mamy dźwiganie ciężaru, dźwiganie ciężaru przeszłości na plecach. Ciężko iść pod górę, za dużo niesiecie na swoich barkach. Ktoś tu ma problem z dzieleniem się problemami, a może warto by tak zdjąć troszkę tego ciężaru, powiedzieć komuś o swoim ciężarze, poprosić o pomoc, poprosić o wsparcie. Możecie być obciążeni zdrowotnie, energetycznie, mogą być problemy z kręgosłupem, bólami głowy, z przemęczeniem. I tu potrzeba pomocy. Poproście o pomoc. Poproście o pomoc. Pomoc zostanie Wam udzielona, tylko trzeba poprosić. Dla osób, które wybrały dwójkę, dobry czas w rodzinie. Rodzinka, żyli długo i szczęśliwie, polepszenie sytuacji rodzinnych, polepszenie sytuacji związkowych. Dla singli ja bym powiedziała, że to jest zwiastun szczęśliwej rodziny, więc może na ten moment szczęśliwy czas w rodzinie, w której jesteście, ale też dla kogoś na pewno rodzina, którą ktoś stworzy, o której bardzo marzy, o stworzeniu takiego związku, gdzie jest na bazie rodziny. As mieczy. Wspaniałe pomysły, klarowna komunikacja, poodcinanie od siebie tego wszystkiego, co jest nie tak. Natomiast to też mówi o dogadaniu się, o nowym rozdaniu intelektualnym. Coś jest takiego Ci podane, że Twoim intelektem, błyskiem będziesz mógł, mogła bardzo dużo załatwić. I tutaj jakiś młodszy człowiek, bliźnięta, waga, wodnik. Młodszy człowiek, trygon powietrza, bliźnięta, waga, wodnik. Dobrze, jeszcze jeden tarot, tylko gdzie ja mam ten tarot? Jest tutaj. Przetasujemy, a Wy się zastanówcie, którą z kart, którą z kart wybierzecie. Dobrze, zobaczmy, co tutaj jest dla nas. Karta jeden. Karta jeden tutaj.
Karta numer dwa. I teraz jeszcze kartę numer. I teraz jeszcze karta numer trzy. Którą z kart, kochani, wybraliście? No, ja przechodzę do odpowiedzi. Jeżeli jedynkę, mamy kartę arcykapłanki. Możecie dużo poświęcać jako kobiety, możecie część swojego życia poświęcać na poczet rodziny, na poczet niektórzy złudzeń, to też uwaga. Arcykapłanka może mówić o rybce. Arcykapłanka to kobieta, która ma mistyczną wiedzę, która wie więcej, która czuje więcej. Tu bardzo wpływa intuicja. Tutaj intuicja jest waszym atutem, jest pomocą dla was. Możecie mieć przekaz, znak, wizję, możecie widzieć lustrzane godziny, możecie naprawdę przebudzać się duchowo, ale tu też jest jakaś tajemnica ukryta w tej jedynce. Jakaś kobieta zna tajemnicę, sekret. Dwójka, sąd ostateczny. To już było, to już było w tamtej talii kart, więc ciekawe, czy trafiliście dwukrotnie tą samą sprawiedliwość. Sprawy sądowe, urzędowe, spadkowe, majątkowe, ale też rozstania, ostateczne podjęcia decyzji. Ktoś jest na takiej granicy zaczęcia nowego życia po zakończenia starego. I tu sąd ostateczny mówi: zakończ karmę, naucz się na swoich błędach. No i ostatecznie podejmij decyzję. Jeżeli wybraliście trójkę, mamy tutaj ósemkę buław. Może być dla kogoś podróż służbowa pokazana, wyjazd służbowy, ale to też jest karta wielozadaniowości. Wiele robicie, może za wiele naraz, jesteście obciążeni, przemęczeni, czasami zbyt mocno zestresowani. Cały czas do przodu, cały czas na autopilocie. Dużo może się dziać wokół Was i Wy możecie nawet nie zdawać sobie sprawy, jak dużo wokół Was się dzieje. W pewnym momencie dopiero może ktoś coś powie, że ktoś coś wie o Waszym życiu takiego, gdzie Was to mocno zaskoczy, bardzo mocno zaskoczy. Weźmy jeszcze jedną kartę, jeszcze jeden wybór. Weźmy jeszcze jeden wybór karty. Ja to ściągnę. Karta numer jeden już jest na stole. Dwójeczka też chciała wyjść, chciała wypaść sama.
I jeszcze karta numer trzy. No więc kochani, gotowi? Gotowi z wyborem karty? To ruszamy. No, piątka mieczy. Ktoś tu komuś pluje do ucha, ktoś jest nieuczciwy, ktoś ściemnia, ktoś celowo coś powie takiego, żeby wam krwi napsuć, kolokwialnie mówiąc, ale tu też jest człowiek, który ma skłonności do nałogu, do hazardu, do ryzyka, do manipulacji, do pożyczania pieniędzy, do ściemniania. Uważajcie. Dużo też negatywnych myśli, może być jakaś plotka. No ale tu jak pięknie, koło fortuny. Zmiany, zmiany, zmiany. Może kupujecie nowy pojazd lub kupiliście niedawno. Może decydujecie się wyjechać, zaplanować wyjazd, ruszyć do przodu z nowym projektem, z bieganiem, z odchudzaniem się, z wprowadzaniem zdrowych, nowych nawyków, a może po prostu chcecie zmienić swoje życie i całkowicie zmieniacie pracę, zmieniacie środowisko, zmieniacie zasady, zmieniacie priorytety. Tu jest dużo ruchu, tu jest postęp pokazany, piękna karta. A jeżeli wybraliście trójkę, król pentakli, mężczyzna, byk, panna, koziorożec, tutaj może mieć znaczenie starszy mężczyzna, mężczyzna zasobny finansowo, jakiś starszy mężczyzna chce komuś pomóc finansowo. Tutaj jest dobra sytuacja materialna. Tu jest dotyk Midasa, król Midas. Co by nie zrobił, czego by nie dotknął, to wszystko obrócił w złoto. I taka tu jest energia. Tu pieniędzy nie brakuje. Tu będzie pomoc zesłana w postaci. Tutaj akurat pokazał się mężczyzna. No to jeszcze jedno rozdanie. Jeszcze jedno. Zaczęliśmy tarotem anielskim. To skończymy tarotem anielskim. Zobaczmy. Karta numer jeden. Karta numer dwa. I karta numer trzy. Która karta dla Was, moi drodzy? Zastanówcie się, zastopujcie, a ja zaczynam sprawdzać karty. Dziesiątka pentakli, no bardzo dobra karta na tematy bezpieczeństwa finansowego, przejścia na emeryturę, dostania jakiegoś świadczenia, renty, świadczenia rehabilitacyjnego, zwrot, jakiś zwrot finansowy, pomoc rodziny, być może w pieniądzach, w tematach finansowych. Ktoś zaproponuje pieniądze, ktoś da pieniądze, ktoś się podzieli pieniędzmi, ktoś Wam zwróci pieniądze.
No i tu jest też dobry czas na rodzinne spotkania, rodzinne rozmowy. W rodzinie generalnie pieniędzy nie brakuje. Dwójka, kapłanka, znowu powtórzyła nam się karta. Kto wybrał tą kartę i wcześniej wybrał tą kapłankę. To jest intuicja, to jest wiedza, tu jest kobieta, która nosi sekret, młodsza kobieta. Wsłuchiwanie się w siebie, odkrywanie siebie, zaufanie swoim wizjom. No i oczywiście tutaj też mogą być nocą jakieś tematy odkrywane, pokazywane. Trójeczka to rycerz kielichów, romantyczna miłość, albo jakiś czaruś tutaj. Ktoś, kto jest niestabilny, wraca, odchodzi, odchodzi i wraca. Nie wiem, z jaką intencją kto losował tą kartę. W każdym razie, jak jesteście w stałych związkach, brakuje Wam porywu serca, romantyzmu. Możecie być w związku z rakiem, rybką, skorpionem lub mieć jakieś sytuacje właśnie z nimi. Tutaj jest zamiłowanie do sztuki, poezji, do takich romantycznych randek, dobrego jedzonka, fajnej restauracji. No, miłość, relacje, bardzo fajnie pokazane. Kochani, ściskam Was, życzę Wam wszystkiego cudownego.